Siemaneczko, siemaneczko wszystkim z tej strony Sniki. Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arenkowania. Zagramy sobie tak, że banujemy sobie jeszcze teraz Nekropolię raz, bo nie chcę nią grać na razie. I znowu dostaliśmy loch. Jeszcze loch na Garunę, bo to po prostu rzeźnia. A. No niech to dynder świśnie. Dobra, mamy minotaury potężne. Co my tutaj mamy, moi drodzy? Pff, dużo wiedzy. Dużo defa, 9 defa tak naprawdę mamy. <laughs> 10 defa mamy. Ha! 12 defa. Wow, to jest 12 defa. Rozumiecie? 12 defa tutaj jest. Jest 12 defa jakimś hejstem, czy jakąś karą boską. Powiem wam szczerze. Akurat to się ułożyło słabo w zamku, arty są dość przeciętne. Ale bierzemy sobie to, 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 to do obrażeń +1. Znaczy to niedużo w sumie daje na tej frakcji. Ale mi się wydaje, że jest plan. Zrobimy sobie build. Podbicie się, nie? Podbicie się z zimną śmiercią. Hybrydę. Po prostu. Nawet ten, jeżeli będzie, to spoko. Dobra. Pod zimną śmierć z coś takiego już wam pokazuję. Nie mam morali za bardzo, więc ciężko będzie, ale tak, robimy sobie coś takiego i to. To nie? Nowe widzenie. My tak by mieć. Dowodzenia, no zostaje mi się wydaje dowodzenie, bo chcemy mieć dowodzenie, bo z dowodzenia potrzebujemy, z tego co pamiętam, werbunek, nie? Właśnie, werbunek. Werbunek potrzebujemy, nie dyplomację. No to słabo werbunek działa akurat na frakcji. A tak nam jeszcze da, więc na spokojnie, nie ma co się śpieszyć. Mroczny rytuał, bo tego potrzebujemy. Można byłoby hybrydę zrobić jeszcze z wraźką. Ale nie, wolałbym właśnie z hybrydę z biciem się. Próbować to tak zagrać. Jakoś ciekawie może. No atak no musi być. No podstawowe widzenie też musi być. Musi być, musi być. Łucznictwo to nie jest to, co chcemy. Dobra, jakby nie daje mi tego, co chcę. Dobra, jest miecz lodu.
Tylko ta kara boska bez morali no nie będzie dobra za bardzo. Bo ja tą dość z morali coś tu mam. Siła czarów i szczęście, a jest moral i szczęście, dobra. Ale defa nie mam, nie? Będziemy musieli przetrwać bez defa, dobra. Może czekajcie, zróbmy to tak, że... Na razie jest okej, ja bym tego nie ruszał. Ale czemu mi, czekajcie, bo ja coś źle robię? Aurę potrzebuję, dobra. Nie chcę boskiego. Że mam mroczny. Powinno mi wchodzić. No i nie wyszło to idealnie. No to oświecenie, powiem wam szczerze, to takie bezużyteczne trochę. Kurczę. Kurczę, no powiem wam. No nie chce mi dać kary boskiej. Wraz zimna śmierć. Dobra, jest ta kara boska w takim razie już nie jest mi potrzebna. Powiem wam szczerze. No pójdziemy ten środek, bo co ja mam zrobić? Muszę iść środek. No ja mam morali za bardzo, nie? No dobra, może będzie coś tam działać. No inicjatywa mi spadnie. Ciężko będzie to wygrać teraz. No ale dobra, zobaczymy. Nie podoba mi się. Nie podobasz mi się. No ale to jest w sumie lepsze. Mamy tylko od 5 ataku, nie? Dobra, idziemy w prawo. Tylko 5 ataku, to jest naprawdę niedużo. Ale jest bardzo dużo obrony, więc to chociaż tyle. 7, 17, no staty są solidne. No nie wziąłem obrony. W ogóle nie wiem, czy się na pewno nagrywa, nagrywa się. Ale muszę iść tu, bo mi brakuje do builda. Nie wiem, czemu mi nie chce kary boskiej dać. Świecenie mi dało, dobra. No i dobra, no to szczęście to nie, ale dawaj mi, ziomuś, przecież to jest jak nic kara boska teraz. Już mam roczny rytuał. Specjalnie go wziąłem.
Dobra, to musimy zrobić tak, żeby dostać. To raz wywalić. To raz wywalić. A, nie mam już kasy. Dobra, nie denerwujmy się, wszystko jest pod kontrolą. Ech. Jak to? Przecież to i to miałem, to powinno mi kurde z góry dawać. Miałem to, to i to. Przecież miał być zajebisty build. A się zesrało. Wzmocnione zaklęcia, no to tak trochę bez sensu. Oświecenie. Jezus Maria. Co to się stało? To się nie odstanie, no. Na to nie poradzę, no już. Dobra, hejsik będzie, nie? Będą morale, to akurat będą wchodzić, będę częściej bił, nie? Trudno. Build miał być super, no ale trochę nie wyszło. Znaczy byłby zajebisty buildzik, uważam, że byłby. Jestem w stanie coś zwiększyć sobie obrażenia. Że wam powiem, no nie za bardzo, na jakiś tani hełm. Naszyjnik może, czy 6000 to sobie kupię w sumie. I tak nie mam full destra, no ale dobra. Dobra, ulepszajmy. Tu idzie czerwony. Dobra, strzelec. Hydereczka. Znikający i potem wbiegający. On se zniknie i potem przypierdzieli. No minus z przypierdzieleniem. Biegająca ta, w sumie ta. Dobra. Biegający ten w sumie. Też szczerze wam powiem, ten może będzie lepszy. A starczyło mi prawie na wszystko. No ale dobra, no jest jak jest. No ten ucieknie specjalnie. Gdzieś tam się kogoś pieprzy. Ci mają możliwości. Ten też wleci. No nie wyszło, no. Brakuje mi tutaj kary. To z karą to by było naprawdę potężne. Wszystko zrobiłem jak trzeba. Dobra. Trudno się mówi, żyje się dalej, nie? Ten wzmocniony w sumie lód też coś tam będzie bił. Nie dużo, ale będzie, nie? Ale będzie. No 17 defa to też jest przyjemnie, nie? No jest przyjemnie, dobra. Jest jak jest, no. Nie wyszło idealnie. No grupowy hejs, no też spoko sprawa, że sobie grupówkę i będę szybciej się bił, nie? Moralu jest, no jeden szczęście jest, to nie za dużo.
Tak, to byłby potężny herek według mnie. Nie wiem jak wy, ale uważam, że byłby naprawdę super. No jest ofensywnie, no i to jest Garuna, pamiętajmy, że to jest Garuna. Więc będzie miała popieprzoną liczbę ataku, jak mi ściągnie jednostki. A może łatwo ściągać jednostki. A może 14, 11, 7, 2, 3. Okej, ściągnęło to co najsłabiej, czyli dało mi siły czarów. No to wam nie muszę być gdzieś tak do przodu. Bo nie muszę. Bo nie muszę. Nie muszę go też zostawiać, mi się po prostu wydaje. No i dobra. A to jest przeszkoda w ogóle, nie zauważyłem. Mamy ogień, to bijemy wodę. Też jest przeszkoda, dobra. Dobra, tego strzelca. Dobra. Okej, moralek. Inni ma zwiększone. Odporność barbarzyńcy. No, wjazd typowy. Też ostatni bastion jest. Chyba nie dochodzi. Dobra, zmoralował, nieprzyjemnie. Intrygujący ziomuś. Dobra. Ile on ma morala? 3. Ja mam więcej, bo mam 5. Zobaczymy, komu więcej będzie wchodzić. Jak na razie było? Moral za moral. Dobra, jak na razie wygrywasz. Fajnie, że w tą stronę w sumie. To mi się podoba. Sidełka zostawił. A dobra, ale on w sumie poleciał sobie tutaj. No nie oddałem dużo. Dobra, furia, nie szkodzi. Ty chcesz bić? Nie chcesz na razie bić. Dobra, ty i tak nie dochodzisz. To strzeli na pełnej. Dałem wait. Fajnie mi się ustawiłeś, powiem szczerze. Żal nie skorzystać. Ogień, o nie masz wody, nie? No ale dobra, i tak jest super. Lak? No nie, ale weszło ładnie. Rozbicie zniszczenia jest, no ale dobra, nie przeszkadza mi w żaden sposób.
No, w żaden sposób mi nie przeszkadzasz. Strzał, super. Wiadomo, boost teraz pójdzie do jednostek. A nie. Jakby chciałbym komuś szał zbić. No temu. Dobra. Okej. Super. No zabijasz mi, no zwiększysz sobie atak. No dobra, spoko. Nie przeszkadza mi to. Hydra ma ładne uderzenie w dwie jednostki. Moralowałeś. Ajajajajaj. To niezbyt przyjemne było. <sighs> Ale dobra, bijemy
Zaplanuj swój dzień z RTV Euro AGD.
tego gościa.
Mamy dla Ciebie nowoczesne rozwiązania. Od nauki i pracy w dzień, aż po wieczorny relaks.
I boom!
Postaw na technologię i kupuj wybrane produkty w super cenach.
Ach, ładnie.
Na przykład Asus TUF
Ładnie, ładnie. Wiadomo, że sobie oddam.
Intel Core i5 teraz za 3899.
To było do przewidzenia.
Taniej o 700 zł. Dodatkowo stałe raty 0%, RRSO 0%. Szczegóły w sklepach Euro i na euro.com.pl.
Dobra, nic nie szkodzi, nie bijesz to dużo. Boom, zeżryj go. Jakby dobiję go ciosem po prostu. Super. Dobijemy go po prostu lodowym. Dobra, lodowy ma sens. Dobra, super. Okej. Będzie mi się leczyć. Tego już też jest niedużo. Slow na to poszedł, spoko. Ałaj! Laczka dostał. To było nieprzyjemne. To bardzo nawet. Ten też mnie w dwóch uderzy. Bardzo było nieprzyjemne.
Bardzo, bardzo. To hejsta sobie nadrzucić, bo słowa na niej dostałem. Ajajaj. To nie jest ta hydra, która jest hydrą. Ale też ładnie, ładnie to zabolało. Dobra, fajnie. Fajnie, fajnie. Tylko tych z tyłu trzeba zabić, nie? W sumie oni stoją pod ten. Hydra jakby dochodzi tutaj, zostawia te jednostki. Mi się wydaje, jest 8 ruchu. To masz jakiś cios. Tego przegonisz. No trochę potracił, nie? Minus jest istotny. Minus akurat jest kurczę za nią. No ale dobra. Ale dobra, nie no, minus wbił chore depsy. Znaczy ta też z łapy bije, więc spoko. Ten też swoje bije. Dobrze zrobił w sumie, uważam. Dobra. Jakby to jest, nie, ten nie jest problemem, bo ten jakby zaklęcie go zabiją. Tak czy tak. Okej, minus lag, super. Cieszy mnie to w cholerę. Potem sobie mogę rzucić, ale ciebie trzeba trochę zbić. Dobra. Spoko. Warto tego walnąć. Super. No i warto było. Zwykły krąg zimy, bo to i tak bez znaczenia.
Super. Ładnie. Okej. Spoko. Wbijajmy szały. Okej, niech idzie nam tam. Boom, dobra. 53 tych. Ty nie dobiegasz do nikogo. No i za daleko ucieka, nie? I nie jestem w stanie go teraz złapać, nie? No nie jest to przyjemne, strasznie. No znak. Nie mam jakiegoś mocniejszego czaru? No nie mam. Dobra. Okej. Teraz to mnie wyjdzie. Okej, i ładnie, wybiegniesz, super. Ty masz wraźkę, dobra. 40 minusów powinno go sprzątnąć. Dobra, czy ja chcę ciebie strzelać, czy chcę jeszcze coś zboostować? Nie opłaca mi się ciebie strzelać. O, odparł akurat. No dobra, no to trudno się mówi. Dobra. Dobra, to go trutka zbija strasznie dobrze. Okej. 40 minotaurów zostało. Dobra, zrzucasz mu to, dobra. Super. To nie był dobry pomysł. Niby jest ogłuszenie, ale...
Dobra, ciebie nie ma sensu, ciebie bijmy. Okej, fajnie. Spoko, 26. 5. W sumie mi podbiegłeś. Dobra. Fajnie. Przesunięcie jest, no ale dobra. Wygraliśmy, moi drodzy. GG. Ha. Ha. Next. Tak, jeszcze jeden można zagrać. Fajny to był mecz, emocjonujący, dużo się działo. Trochę tak nie myśleliśmy za dużo. No miał pierścień szybkości, nie? To dlatego tak bił, ale fajny, fajny odcinek. Dzięki, że wpadliście. Do zobaczenia w tym odcinku. Bye bye.